Cześć i czołem, zadanie 17. Nie istnieje kąt ostry 𝛼 taki, że... No to sprawdźmy. Podpunkt A. Zobaczymy. I tak. Tutaj widzisz związki między funkcjami tego samego kąta. Mamy podane sinus i cosinus, więc jedynie nas interesuje to. I to jest jedynka trygonometryczna i ona zachodzi zawsze dla każdego sinusa i kosinusa tego samego kąta. Bo to jest alfa i to jest alfa, więc musi być tego samego kąta sinus i cosinus. No to sprawdźmy. 1/3 do kwadratu plus 2/3 do kwadratu to się równa 1/9 plus 4/9 to mamy 5/9, a 5/9 to nie jest 1. A, patrzcie, jak fajnie. Czyli poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Ale dla ciekawskich sprawdźmy C. Czyli mamy 3/5 do kwadratu plus 4/5 do kwadratu to się równa 9 25 plus 16 25. Otrzymujemy 25 25, czyli 1. No i zapewne tutaj wszędzie tak samo powychodzi. Więc dobra, zadanie jest za nami. I jak zwykle tutaj powyskakują jakieś ciekawe rzeczy, w sensie do uzupełnienia tematu albo żeby było fajnie, żebyś na to spojrzała lub spojrzał. No dobra, to pa.